Cześć. Oto i nowy zakup. Ciągniczek kosiarka. Takie cudo. Tak to wygląda. No ale niestety silnik padnięty. Silnik jest do roboty. Zaraz będę go mył, zobaczymy, o co tu chodzi. Taki silnik. Coś podobnego do Briggsa, ale to nie to. To jest tabliczka. Trochę muszę go umyć, coś tu się dzieje z nim. Prawdopodobnie jest no, miazga tam, ale zobaczymy, o co to chodzi. Może nie. Może coś, może troszkę mniej niż miazga. Także trochę przemyty jest już ten silnik. Zdjąłem tutaj obudowę, żeby trochę umyć. Ale tak, kręcąc tutaj na dole koło też się obraca, czyli wał się kręci, tak? Ale wykręcałem świecę i wkładając tutaj śrubokręt, tłok się nie przesuwa. Czyli tak jak było mówione na początku, korbowód jest urwany. Lub no może coś tam jeszcze innego, ale no najszybciej korbowód. Także tłok można pchnąć, później pokręcam i tłok wraca z powrotem, ale do dołu nie idzie. Także tyle na dzisiaj. Jutro postaram się rozebrać ten silnik, wyjąć go w ogóle, może rozebrać nawet i zobaczyć, co tam się dzieje. Jeszcze pokażę może tutaj, jak to wszystko wygląda. Jest taka mała kierownica, tutaj stacyjka. Tutaj gazu się daje, tutaj nie wiem co, chyba się włącza, kosę. Tutaj biegi, tutaj się opuszcza. Wszystko nie wygląda źle, tylko pytanie, ile będą kosztowały części do tego silnika. Także to było na tyle na dzisiaj.